Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w taki specjalny materiał w ramach serdecznych, serdecznych podziękowań za wszelkie życzenia w różnych miejscach. Fajnie, że pamiętaliście. 28 lat skończył Wasz Rojciu. Strasznie mi miło za słowa, którymi raczycie moją osobę pod filmami czy na Facebooku. Bardzo mi miło. Bardzo po prostu jest coś takiego sympatycznego. Kiedy nie zawsze się, powiedzmy, miało jakichś tam kolegów, przyjaciół, nie zawsze pod tym względem było w życiu łatwo, prosto i przyjemnie. I fajnie jest móc doświadczyć właśnie czegoś takiego po prostu zwyczajnego, ludzkiego dobra. I to jest strasznie fajne, strasznie sympatycznie i strasznie pozytywna energia bije z tych słów. Także serdecznie Wam dziękuję. Wybaczcie, że taka forma, ale chciałbym po prostu tak kolektywnie podziękować wszystkim za życzenia, pamięć i po prostu to wspomniane ciepłe słowo. Ale niestety bardzo bym chciał Was poczęstować ciastem swojej żony. Jest fenomenalny. Perla to się nazywa krówka, po prostu krówka, tak? Zapytajcie swoje mamy, czy potrafią piec krówkę. Jeśli tak, to błagajcie, żeby wasza mama wam zrobiła takie ciasto. Jest po prostu fenomenalna. Trochę wiecie, że w życiu słodyczy zeżarłem, ale to ciasto jest naprawdę fajne. Wam je dedykuję. Znaczy pewnie zjem ja, no, <laughs> bo nie ma innej opcji. Ale żeby nie było, że zostajecie z niczym, mam dla was, kochani, kody do beta testów. Dwa kody, jeśli chodzi o grę Riders. Dwa kody, jeśli chodzi o grę Riders. Kody do beta testów i jeden kod do beta testów na End of Nations. I standardowo kody te ukryłem pod trzema swoimi filmikami. Jeśli chodzi o hasła, które pomogą Wam odnaleźć, pod jakim filmikiem jest jaki kod, to tak, i trochę trudno, i trochę łatwo, i tak średnio, że tak powiem. Żeby nie było za prosto, że kto pierwszy, ten lepszy, tylko też niektóre osoby będą musiały poszperać. No chyba że ktoś jest ze mną od początku i od razu wszystko znajdzie, no to zobaczymy, no. Myślę, że taka forma jest najbardziej uczciwa. Kochani, pierwszy jakiś kod, nie mówię jaki, jest pod hasłem barykada. Barykada. Gdzieś był motyw o jakiejś barykadzie w jakimś filmie i tam znajduje się właśnie jeden z tych kodów do beta testów. Inna sprawa to podrobienie zeszytu. Motyw z podrobieniem zeszytu. I teraz musicie się zastanowić, gdzie Rojo mówił o czymś takim, w jakim filmie. I trzeci kod, tak żeby było łatwo i przyjemnie, po prostu święta. Święta i tyle. Kochani, także jeszcze raz ogromna, serdeczna tarcza za to, co zrobiliście. Bardzo jestem Wam wdzięczny.
Kodziaki gdzieś na was czekają, także szukajcie. Ciasto też na was czeka, ale postaram się je po prostu wszamać, żeby się nie zepsuło. No i nic, kochani, mam nadzieję, że jak wszystko będzie dobrze, to jeszcze dzisiaj długo oczekiwany, męczycie nieprawdopodobnie, ale wiem, że w dobrej wierze, Angry Shit Rage. Bardzo cieszy mnie wasz uśmiech w tym momencie. Dokładnie tak. Niestety Battlefielda dzisiaj nie było, bo mam ten sam problem co rok. Rozwiązujemy to na razie z kim trzeba. Kwestię wejścia na Battleloga, także będzie Battlefield 3. Wiem, że niektóre osoby czekają na powrót tej serii na moim kanale i po prostu dostaną taki materiał. Kochani, dziękuję wam serdecznie, serdeczna tarcza za wszystko i miłej zabawy życzę. Hejes.